Agustin, druga edycja programu You Can Dance Nowa Generacja za nami. Z którym składem jurorskim miałeś większą nić porozumienia? Z pierwszym czy z drugim?
Słuchaj, idealnie, idealne dwa składy. W każde było dla mnie wyzwaniem i spotkanie z Klaudią i z Miszą było naprawdę wielką przygodą. E, a teraz po prostu i z Kasią, i, i z Idą to naprawdę była wielka przyjemność. E, więc e, trudno nawet porównywać, bo były absolutnie inne. E, I myślę, że obie edycje były, różniły się i, a, i to naprawdę cieszę się, że, że mogłem tych ludzi spotkać w swoim życiu.
W drugiej edycji wygrała Wiktoria. Jak myślisz, dlaczego? Co w niej było takiego wyjątkowego, że widzowie stwierdzili jej dać tę wygraną?
E, i- Myślę, że każda osoba, e, która zna się dobrze na tańcu, e, zgodzi się, że to jest dobry werdykt, dlatego, bo e, Wiktoria była bezbłędna technicznie, miała fantastyczny wyraz. E, to jest dziewczynka z ogromnym e, talentem i bardzo się cieszę, że, lu- e, że widzowie wybrali właśnie ją, ale generalnie finał był bardzo wyrównany i myślę, że do końca nikt nie był pewien, kto wygra.
A kto był twoim faworytem tak w ciągu edycji? Teraz już możemy to zdradzić.
E, ja, Nikita, nie Nikita, tylko Mykyta, przepraszam. Przepraszam. Moim faworytem był Mykyta, e, ukraiński tancerz, który e, naprawdę pokazał ogromną klasę. Bardzo żałuję, że choroba uniemożliwiła mu e, branie udziału w tym programie, ale to był mój taki cichy faworyt. Myślałem, że on wygra tą edycję.
A myślisz, że jeżeli choroba by mu nie zabrała tej szansy, to to on by trzymał ten czek?
Ja myślę, że miałby ogromne szanse, dlatego, bo e, naprawdę był bardzo dojrzały e, i technicznie, e, był, e, miał w ogóle z, z, e, nerwy ze stali. Każda jego solówka była na- bardzo dobrze przygotowana i myślę, że na pewno w finale e, miał szansę na wygraną.
Czyli może w następnej edycji, bo on ma możliwość, żeby się zgłosić ponownie?
Oczywiście, oczywiście, że ma. E, no zobaczymy. E, najpierw e, jak padnie decyzja o kolejnej edycji, to wtedy e, mam nadzieję, że przyjdzie znowu na casting.